Włocłavia rozpoczęła treningi w poniedziałek. Macie przez cały styczeń trenować tylko na hali. Ze względu na pogodę pytam dlaczego. Czy nie lepiej by było kilka razy, nawet czy dwa razy w tygodniu przyjść na boisko?
Znaczy myślę, że mam już sprawdzony okres przygotowawczy. Zawsze jakieś tam nowinki się wprowadza, ale jednak styczeń jest takim okresem, że można y, poprawić przede wszystkim sprawność ogólną, a na sali są ku temu warunki. Mamy materace, piłki lekarskie yy, i mówię, no i na, nie przewidywałem też takiej pogody, ale, ale niewątpliwie yy, hala ma to do siebie, że można pozbierać zawodników yy, po tym okresie takim roztrenowania i jeżeli będzie się utrzymywać pogoda taka jak tego, wyjdziemy. Ale jeżeli pogoda się, że tak powiem, będą śniegi i mrozy, cały styczeń jest przeznaczony na poprawę sprawności ogólnej, siły i wytrzymałości. To są trzy tygodnie, które myślę, że nam pomogą w, w przygotowaniu do całej rundy wiosennej.
Chciał pan napastników, graczy ofensywnych, jeśli chodzi o transfery. Pojawił się Mariusz Cichowlas, dzisiaj na treningu jest Michał Malczak, jest Dudun Dao. To są ci zawodnicy, o których pan myśli, czy na razie to są piłkarze, którzy są testowani?
Znaczy z tych zawodników to wcześniej wiedziałem o Cichowlasie i akurat tutaj znam go i myślę, że jeżeli Cichowlas zostanie, to będzie to wzmocnienie. Natomiast jeżeli chodzi o Malczaka i o Dudu, to oni są pierwszy raz. Zobaczymy, jak się prezentują, zobaczymy, jakie są wymagania. Czas pokaże, ale niewątpliwie w dalszym ciągu będę szukał e, zawodników, ale to jak w momencie, kiedy zaczniemy grać. Ten styczeń jest przeznaczony dla zawodników sprawdzonych, naszych, którzy wiadomo, że będą u nas grali.
Rozumiem, czyli ci zawodnicy, o których mowa, nowych piłkarzach z wyższych lig, tak? Pan chce czekać na takich piłkarzy z wyższych lig, którzy przyjdą dopiero pod koniec stycznia?
Znaczy się, czy, czy z wyższych lig. To są ci zawodnicy, którzy próbują szansy w wyższych ligach. Oni będą jeździć w, w styczniu, na początku lutego, ażeby złapać się, powiedzmy, że w pierwszej czy w drugiej lidze. A jeżeli się nie złapią w tych wyższych ligach, myślę, że tak jak zawsze ktoś przychodzi w ostatniej chwili, myślę, że tym razem też ktoś, ktoś do Włocłavii przyjdzie znaczący, tym bardziej, że jeżeli odszedł Emil, który był podstawowym zawodnikiem, to tym bardziej yy, atak był naszą piętą achillesową. To po odejściu Emila tym bardziej potrzebujemy jeszcze bardziej zawodników ofensywnych.
Adrian Grudziński myśli o odejściu, kontuzjowany jest Arkadiusz Suchomski, wróci praktycznie chyba przed rundą wiosenną. Czy tutaj też pan myśli o wzmocnieniu, jeśli chodzi o grę w defensywie?
Znaczy akurat tutaj yy, nie szukam na siłę żadnych zawodników, dlatego że mogę kogoś przekwalifikować z zawodników defensywnych na e, któregoś z środkowych obro, e, obrońców. Po bokach też myślę, że przyjście Czaplewskiego, chociaż to jest to młody zawodnik, ale e, powinno też znacząco wpłynąć na postawę naszej obrony. Nie szukam zawodników do tyłu, chyba żeby znalazł się powiedzmy jakiś bramkarz, bo dlatego, że Kunicki ma zamiar też odejść. Koncentruję się generalnie na zawodnikach grających ofensywnie, to znaczy na skrzydłach bardzo wysuniętych, potrafiących grać jeden na jeden, a przede wszystkim potrafiących strzelać bramki.
Po rundzie jesiennej zrezygnował Pan z pięciu, sześciu piłkarzy. Niektórzy pojawili się na treningu. Chodzi właśnie o wspomnianego wcześniej Adriana Kunickiego. Jest Przemysław Goc, był w poniedziałek na treningu, dzisiaj też jest. Jest także Bartek Śmigiel i Kamil Frąckowiak. On, co z tymi piłkarzami? Słyszałem, że Kamil i, i Bartek mają propozycję zmieni, chcą odejść.
Na razie trenują z nami. To są powiedzmy, że rozmowy, to pytanie praktycznie bardziej skierowane jest do zarządu. To powinien ktoś z zarządu odpowiedzieć, dlaczego oni w dalszym ciągu trenują. Ja jestem trenerem, ja, e, każdy zawodnik, który przyjdzie na trening, a jest zawodnikiem Włocłavii, ja się nim zaopiekuję. Zobaczymy, co z tego wyniknie.